Witam serdecznie, Grosik z tej strony. Kolejny wypad w teren. Pole, po którym chodziliśmy na kresowym zlocie poszukiwaczy. Dzisiaj będę robił poprawki. Teraz perelek wyszedł, 50 groszy. I znalazłem coś okrągłego w tym dołku. Wygląda mi na jakiś guziczek. Łóżko jakby jakiś koszyczek. Bardzo podobne. O, proszę bardzo. I trafiłem teraz jakiś pocisk ołowiany. I trafiłem coś okrągłego. Zaraz wezmę szczoteczkę i to delikatnie oczyszczę. Nie wiem, jakiś medal czy co? Co to mogło być? No jakiś medalik był. Ale to aluminium. Czyli zapewne coś nowego. Trafiłem teraz półprodukt kuleczki z czarnoprochowca z kawałkiem odlewu. Wykopałem coś z tego dołka. Coś okrągłego, chyba jakiś guziczek. Tak. Z czterema otworami. Proszę bardzo. Znalazłem jakąś malutką monetę. Zaraz ją przetrzemy. O. Cep, cepa, cepem pogania. ZSRR. Kopiejka. Kolejny dzień na tym samym polu, a więc zaczynam dzisiejsze poszukiwania. Prawdopodobnie znalazłem jakąś plombę malutką, ołowianą. Znalazłem jakąś monetkę.
O, boratyneczka. Znalazłem prawdopodobnie jakąś monetę. O, 2 grosze z drugiej RP. I w bardzo ładnym stanie. Naprawdę. Rocznik nawet widać chyba 33. Tak mi się wydaje. Ale to sprawdzimy ten na podsumowaniu, ale tak czy tak ładna monetka. Znalazłem kolejną współczesną monetę, tym razem 2 złote. I znalazłem kolejną rzecz. Jakieś takie malutkie kółeczko. Nie wiem, czy to była jakaś obrączka, czy coś. Coś takiego teraz wyszło. Jakby jakiś sygnecik, bo widać w środku te ranty są takie powycierane. Znalazłem coś okrągłego. Chyba to będzie monetka. Ale co to może być? Zaklejona strasznie. Chyba PRL, jak pisze ktoś na TikToku. Chyba PRL-ek. Tak mi się wydaje. Znalazłem coś w tym dołeczku. Patrzcie tutaj. Mamy jakąś monetkę. No raczej boratyneczka. Znalazłem kolejną rzecz. Prawdopodobnie będzie kolejna boratynka. Trafiłem kolejną monetkę. I mamy następną boratyneczkę. Mamy jakąś monetę. Zaraz zobaczymy, co to może być. Znalazłem kolejną monetkę, ale jest bardzo leciutka, więc zapewne to będzie jakiś perelek, tak czuję.
Ta. Niestety PRL. A siemanko, siemanko. 20 groszy z PRL-u niestety. A, coś znalazłem. Jak widzicie, jest w tej grudce ziemi. O, to chyba jakaś szpulka. Malutka. Patrzcie, o. Widać jakąś monetkę. Co to będzie za moneta? Nie mam pojęcia. Znalazłem coś takiego malutkiego. Chyba jakaś plomba. Tak. Mamy jakąś plombę. Mamy jakąś monetkę. O, PRL-ek. Niestety. 20 groszy. Coś tu mamy. 90 na skali. Zaraz zobaczymy. Wyszło. Wyszło już. A no właśnie. Coś tu mamy, patrzcie. Coś tu mamy. Zaraz wyciągnę sobie szczoteczkę i zobaczymy, co to będzie. Jest jakaś moneta chyba. Przetrzemy. Nie, boratynka, co ty, dużo większa jest. A ciekawe, co to za moneta. Jest tak duża jak 4 boratynki. Ale niestety nic nie widać na niej. Wykopałem coś z tego dołka. Tutaj coś zieloniutkiego, okrągłego. O, chyba będą 3 kopiejki, tak mi się wydaje, po wielkości. Tak, chyba 3 kopiejeczki.
Tylko zaklejone strasznie. Coś znalazłem. Jakąś monetkę. A to chyba coś nowszego będzie. 10 zł z PRL-u. Tak mi się wydaje. Tak, dyszka z PRL-u. Mam kolejną monetkę. Dzisiaj w rękawiczkach, bo zimno. Za dużo nie widać na niej. Trafiłem prawdopodobnie jakiś guziczek. Zaraz go oczyścimy. Chyba płaszczowy. Nic nie widać na nim. Uszko jest. Zaraz sprawdzimy. Uszko będzie. Jest uszko, ale niestety na guziczku nic nie widać. Gładki. Znalazłem monetkę. O, 20 groszy jednak. 20 groszy z PRL-u. Rocznik 49. Dobra. Tutaj wypadło coś okrągłego, dużego. Jest moneta. Zaraz zobaczymy, co to może być. Tylko wezmę szczoteczkę. Jest duża zielona moneta. Z tej strony nie widać za wiele. Duży zielony krążek póki co. No jakby tu był jakiś nos, ale mi się wydaje. Są zarysy czegoś. Co nie? Patrz. Trafiłem jakiś guziczek. No to polski guzik będzie. Z orzełkiem. Tylko ciekawe, czy ten orzełek ma koronę. Taki malutki, ale nie wiem. Nie jestem pewny, czy jest korona. Uszko też jest. Uszko jest, jak widać. Proszę bardzo. Na święto Niepodległości, które wypada jutro. Idealnie. Na oko. Wykrywaczem, ale nie trzeba kopać. Patrzcie, tutaj monetka leży. O, tutaj zieloniutka jest. No. Bartneczka. Proszę bardzo.
Znalazłem następną monetę. O, to będzie kolejna boratyneczka. Jestem organizatorem tego eventu i latam właśnie aktualnie, robiąc poprawki po tym zlocie. Znalazłem jakiś medalik. Zaraz go przetrzemy troszeczkę. O. Wezmę szczoteczkę. Jest Chrystus tutaj na medaliku widoczny. A z tej strony Matka Boska z małym Chrystusem. No, fajny, fajny. Nawet ładny stan. Aluminiowy medalik, ale dosyć ładny. Coś znalazłem. Zaraz zobaczymy, co to może być. Patrzcie. Jakiś pierścień znalazłem. Nie za duży, ale oczka chyba nie ma. Nie ma oczka. Szkoda. Znalazłem jakąś monetkę. Zaraz ją przetrę. A, jedna druga kopiejki. Nawet stan nie najgorszy. Znalazłem teraz coś takiego. Nie wiem, co to może być. Tutaj jakiś gwint jest. Mam kolejną monetkę. Zaraz zobaczymy, co to mogło wyjść. A za dużo tu nie widać na tej monetce. Po kształcie i grubości monety sądzę, że to może być jakiś krajcar. Patrzcie, co znalazłem. Kawałek zapalnika. I po kształcie sądzę, że to jest polski zapalnik. Zapalnik, tak, polski to żarówka tak zwana.
Jestem już w domu. To są śmieci i złom z kilku wypadów na to pole. Takie były oto popraweczki śmieciowe. Fanty już na stole, a więc zaczynamy podsumowanie. To, co widzicie, to jest urobek z kilku wypadów poprawkowych i zaczynamy od góry. Od najgrubszego fancika. To będzie zapalnik od polskiego szrapnela 75 mm, wzór WZ 1897, a ten zapał potocznie nazywamy i nazywają poszukiwacze żarówką, bo wygląda tutaj ten gwincik jak żarówka. Był używany podczas wojny polsko-bolszewickiej, a w miejscu, gdzie go znalazłem, możliwe, że był jakiś ostrzał, bo niedaleko jest cmentarz, na którym właśnie leżą żołnierze z tego właśnie okresu. To już jest drugi zapalnik tego typu, który w życiu znalazłem. Ten akurat jest w bardzo dobrym stanie. Pierwszy to był troszeczkę powyginany, ale i tak mnie bardzo cieszył. Lecimy dalej. Łuseczki widzicie tutaj wszelakie, pociski ołowiane, kuleczki ołowiane. Tutaj jeszcze inne rodzaje pocisków są. Bronie tutaj z czarnoprochowców, jakieś pociski muszkietowe, łyżeczka mosiężna posrebrzana. Tutaj jakieś przedmioty mosiężne, jakiś medal, ale to pewnie dla pieska. Tutaj jakaś spłonka od jakiejś pewnie broni myśliwskiej albo rakietnicy. Tutaj z tej strony zaczniemy. Monetki z PRL-u. Tyle to wyszło. Tutaj współczesne mamy kawałek jakiegoś przewodu miedzianego. Guziczki, jak widzicie, w różnych stanach. Jeden jest fajny, polski, przedwojenny, taki malutki. Taka szpulka na nić. Monety Rosji Carskiej i ZSRR, czyli tutaj mamy Rosję Carską, kopiejki, a tutaj jakieś kopiejki cep, cepa, cepem pogania. Polskie monety z międzywojnia, 5 groszy i 2 grosze. Kawałek jakiegoś dzwoneczka. Są tutaj jakieś napisy widoczne, napisane cyrylicą. Monety nieczytelne, możliwe, że to po doczyszczeniu takim grubszym uda się zidentyfikować, pozostałe raczej nie. Taki pierścień wyszedł. Proszę bardzo, ale bez oczka. To nie wiem, co to jest.
Z tej strony mamy jakieś takie dwie malutkie plomby. Ten przedmiot, nie wiem, może jakieś okucie od jakiejś księgi czy coś takiego. Teraz mamy dewocjonalia. Tutaj w tym miejscu kawałeczek jakiegoś krzyżyka, taki medalik aluminiowy, drugi miedziany, trochę ładniejszy i tutaj srebrny, bardzo ładny krzyżyk prawosławny. Nawet widać ślady złocenia na tym krzyżyku. No jest w super stanie. Proszę bardzo. Nawet punce widać tutaj. I na sam koniec najfajniejsza moneta. Trojak SAP 1766 rok. Możliwe, że ta moneta z tyłu, tutaj wyżej, będzie tą samą monetą. Na początku myślałem, że to będzie jakiś krajcer, ale porównałem wagowo i, że tak powiem, objętościowo i ta moneta ma takie same wymiary jak ta, więc możliwe, że to również był trojak, ale ten niestety jest wytarty. O, pokażę tego z drugiej strony. Monety są tylko delikatnie umyte, ale widać, ta ma nawet potencjał. Odnośnie dźwięku mojego głosu. Wczoraj live'a prowadziłem na TikToku, był 1 stycznia, więc zmarzłem i troszeczkę nadwyrężyłem struny głosowe, dlatego brzmi mój wokal tak, jak brzmi. To nie awaria mikrofonu, tylko tak gardło zajechałem na mrozie. Kolejne filmy również będą takimi kompilacjami jak ta, którą widzieliście. Nagrania były z różnych dni, praktycznie kilka niedziel chyba, z miesiąc czasu tam spędziłem na tym polu, ale jak widzicie, troszeczkę tych fancików udało się jeszcze wykopać. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, mówił Grosik do Was. Cześć!